W następnym odcinku Dziennika z Minecraft. A więc, no. Nie, drewna tam nie będę wykładał, tak zastanowiłem się. Furtek nie potrzebuję, bo już tam postawiłem drzwi sobie. A więc nie widzę nic. No i spadłem. A więc mam bardzo dobre nowiny dla was. Przedłużam serię. Nie przesłyszeliście się, przedłużam ją. Potem, no, teraz takie fajne rzeczy robię. A, jeszcze chciałbym powiedzieć. Nie, bo mówiłem, że będę ją wykładał. No. Jak ją wyłożę, to zrobię... Musiałbym przez tableta wykładać. Inaczej by przez 5 lat mi się wykładał na komputerze. To, a więc będziecie musieli zrobić folder. I w ten folder wszystkie pliki, co tam będą w folderze Dziennik z Minecraft. No. Tu takie coś dziwnego zrobiłem. Fajnie nawet to wygląda. Ale teraz się trzeba zająć <coughs> płotkami. Mam kaszel mocny. Jak słyszycie. Chyba kurczaki nie mogą. Nie mogę tego nie przepłynąć, tylko przelecieć. A, jeszcze, a więc tutaj tak zrobiłem. No. Już tu zaczęłam, to lepiej skończę. A więc fajnie mam. Jest już 8, więcej niż 80, 90 mamy już owiec na tym świecie. No. <clears throat> Mam kaszel tak mocny. A więc przedłużony jest jeszcze nie wiem na ile. Ale no. Jeszcze nadal nikt jest konkurs nie wysłał z mojego skina. Nie wiem, czy w ogóle nie chcecie robić. Czy no, nie chcecie tego robić. Albo nie, wezmę stone'a. Przygotowałem sobie właśnie.
Wystarczy mi jeden stack. On tu tak dużo nie. Zamiast drewna tak ładnie będzie wyglądało ze stone brickami. 4 staki wystarczą stone bricków. Bricki, bricki, brick, brick, bricki, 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 bricki. Stone bricki, bricki. Jeszcze trochę zrobimy stone slabów. Stone brick slabs. To one też ładnie wyglądają. Ale to kiedy indziej pewnie. Ale na razie to idziemy. A więc no. Kładziemy się spać. Więc jutro nie będzie tak za wcześnie odcinka, bo jak mówiłem, muszę iść do szkoły. Od 9 do 20, od 9 do 12 mnie nie będzie w domu. Oj. Jeszcze jakiegoś dnia mamy wycieczkę. To nie będzie mnie przez jeden dzień, ale to was poinformuję. Ale ładnie to wyglądają. Cześć. Myślałam, że tam jest Enderman. A tu nie ma Endermanów. Enderman. Ale na dworzu to niedobrze na dworzu to niedobrze widzę. No. A więc tu w środku będę kilof. Wezmę. Poczekajcie. Myślałam, że zwymiotuję. No nie, no ja tu nic nie widzę. No. No. Sobie trochę tylko ze ściany. Jak to wygląda? No, nawet ładnie. Tylko tu w środku. A tam już poza odcinkiem wypełniłem najwięcej skrzyń. Jest i przełożyłem tego. Poczekajcie tylko, jak to się nazywa. Jajka przeniosłem. Więc wszystkie jajka mamy tam.
Co ja robię? Tak. No. Może jeszcze tak. Mi się tam nie chce tego wyrobić. No. A tutaj trzeba jakoś tak. No. Może tak być. Tak tutaj. I następny tak. No. Jak ładnie widzicie. Cześć. O. Już lepiej. Ciekawe, czy tak by ładnie wyglądało, jakby było przymknięte. Wtedy musiałbym jakiś dach zrobić, bo to by brzydko by wyglądało. Hop, hop, hop. Myślę. Tak. Więc no. Żebym je widział, to chyba tu będę miał tak. Więc teraz zajmuję się tym. Pewnie dzisiaj to skończę. I jeszcze bym musiał się na następnym odcinkiem zastanowić, co bym zrobił. Tu i to nie może być. No. Wiem, jakby to fajnie wyglądało. No to sobie za chwilę tylko to skończę. Co tu jest zrobić jakby więzienie, to było kraty takie. Ale nie z żelaza.
Żelaza to mam mało. O, i wczoraj byłem w kopalni. Znalazłem żelazo. I diaksy. Jej! Diaksy znalazłem. Nowe diaksy. Rozumiecie? Mamy nowe diaksy. Nowe diaksy. Nowe diaksy. Ale to fajne. Postawiłem źle. Za tego ucieszenia idę je z wami na coś przerobić. Nie wiem, ile je mam. Najmniej to chcę 5, choć chyba miałam 6. 6 albo chyba dokładnie 5. Tyle, ile chciałem. Ale może być jeden więcej. To jeszcze na łopatę mi starczy. Chcę na miecz. Nie. Nie robię tego teraz. Nie robię. Musi najpierw mi się... Ła, skończyć ten. Ale ten mi się nie skończy przez jakiś czas. Złoty to by się mi za chwilę już dawno skończył. <coughs> Ale źle się czuję. I tak dziwnie się czuję, jak tu spadam jakby. Trzeba tu oświetlić. Nie mogę tu iść. Czy mi się zdaje, czy tu jest tak ciemno? I teraz zajmujemy się tą ścianą. I tu będzie to na razie. Oj, źle to postawiłem. Takie ściany, że nie widzę tutaj, dlatego źle tak robię. Że jak się ustawię tu, bo w samochodzie to tak jest źle to robić. Ale w samochodzie jest najciszej. No. Jakoś... Poczekaj. Się tu na dół wezmę siedzenie sobie. Będę lepiej widział. Nie, nie ma różnicy. Oj.
Jeszcze tu mam stone bricka, kobel. To wszystko tutaj. No. Podłogi nie będę robił. Oj, tu zapomniałem. Ale sobie już będę się prześpimy. Niektórzy tak robią, że wszędzie to mają. I tak, no pomieszane te zwierzęta tak wszędzie. O, tu tak już lepiej widzę. Ale jak tu wyjdę... O, to pewnie już była noc, dlatego źle widziałem. Ale muszę płotki. No. To można już. Tak. Tak jak chciałem, to wygląda. <coughs> Oj, źle. No. Jeszcze tu. Tu. No. No. Teraz. Teraz tych płotków pójdzie. Większość pójdzie tylko na marne. A niektóre nie na marne. Ale może tak być. Teraz na pewno nie uciekną mi. I zajmuję się tym. Przejście mam. Wii. No. I teraz tak, tak. Teraz jak dobrze widzę. Ale możecie zaraz mnie gorzej słyszeć. Oj, źle tu zrobiłem.
No. Pewnie nawet nam zabraknie. Muszę to oświetlić. No. I ostatnie. Ja tam mam drzwi. I trzeba kilof tu użyć. Pewnie jeszcze dzisiaj mi się skończy i mam te bugi znów. Wow, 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 wow. No. Jeszcze troszkę i skończymy tu. O, zapomniałem mówić. Się tak zająłem tym, że zapomniałem, że nagrywam. No. Jeszcze tu troszkę. Te dwa zostały. Znaczy nie dwa. Więcej. Musiało się skończyć. To tylko to i musimy nawet zrobić z diaksów już rzeczy. No i idziemy. Jeszcze mam tam dużo wełny już. Ona co każdy dzień już nowa im wyrasta. Wełna, mam dużo jej. <coughs> Oplułem sobie ekran od tego kasłania. Wytrę go potem, bo nie chcę przerywać <laughs> nagrywania. Po co ja tu przyszłem? A, po diaksy. No 7 aż mam. To jeszcze lepiej. Raz, dwa, trzy. 7 aż zapomniałem. Ale to musiałam długo przebyć. No tak będzie się nazywał odcinek pierwszy, diaksowy kilof. Albo diaksowy kilof.
Teraz mnie boli trochę gardło. Hop. Hop. Hop, hop, hop. No. Nasz pierwszy diaksowy kilof. To tak. Nie wiecie, jak on dobrze zabija. Chwila, gdzie ja tu potrzebowałem? No tu. Widzicie, jak szybko jeszcze on robi? No. I tu. I cały gotowy. O, jest. Może jeszcze to, jak mogę. Teraz mi przez długi czas nie zniszczy się. No. Jeszcze tu. On może nawet przez resztę moich odcinków starczyć. A wiecie, powiem wam czemu zastanawiałem się, żeby dłuższa ta seria była. A więc to dzięki mojemu konkursowi to no. Inaczej bym już do 22 marca skończył tę serię. Dlatego muszę ją przedłużyć. Juhu! No. Ostatnie. Hop. Jeszcze to. Mieści się. Bum, bum. Jej. Można jeszcze to zniszczyć. Widzicie, mój kilof już to szybciej by zniszczył. No. Jeszcze no więcej, na więcej mi starczy. No. Jeszcze te ostatnie. Czy nie tutaj?
No. I no. Chyba nie będziemy mogli za dużo jajek w tym odcinku mieć. Znaczy kurczaków. To zrobię to poza odcinkiem. No mogę jeszcze trochę. No. Tu. I tu. I mamy. Hop. 18 to. No muszę już. No. No już tu brzydko by wyglądało bez tego. To już wszystko wyusunę. Chyba kurczaki nie potrzebują wody, żeby żyć. Bo inaczej mam przechlapane. Wody nie chce mi się iść. I się prześpimy. Wiecie, że na śniegu nie można stawiać łóżka. To jest właśnie głupie. Ale śpimy na schodku. Bez schodków. No. Nasz kilof diaksowy. Diaksowy kilof. Kilof diaksowy. Kilof diaksowy. Diaksowy kilof. No, ale dla mnie to jest przydatny ten, no, płot. A jakiś tam odcinek znów nazwałem płot, bo no, nie wymyśliłem nic innego. Zjedzmy sobie chlebek. I tu chyba miałem stone bricki, no, miałem. No. I idziemy. <coughs> O, znów poplułem sobie ekran.
No, ostatnio odblokowaliśmy nowego ludzika w Head Soccer. Head Soccer. Soccer. Tak się chyba mówi. Z angielskiego nie jestem dobry. Da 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 dam da dam. Oj, gdzie ja idę? Hop. Tutaj. Potrzebuję jeszcze jedne drzwi. Tutaj przypomniało mi się. Jak będę wychodził. Mogę jeszcze na jedno. Więc no. Tu musi to powiedzieć papa. No. I tutaj. A więc tak to będzie wyglądało. No, bum. Teraz mam na drzwi. Drzwi. Szkoda, że tu nie ma teraz jasnych drzwi. Oj, zablokowałam sobie przejście. Ciemnych drzwi. No i tak. Co ja robię? Nie mogę. To trudno będzie mi skakać. No. Tak. I tak. No. Kaszel, szybko to muszę skończyć, żeby skończyć odcinek. Bo już pewnie... Nie wiem, ostatnio tak mówiłem, że już więcej niż 20 minut upłynęło, ale tak nie było nawet. A więc teraz to na pewno jest więcej niż 21 minut. Więc szybko weźmiemy kilka jajek. Weźmy te 15. No tyle. Więc sobie już stawimy już. No. Armia kurczaków. Bum, bum. No. O, teraz musimy w niego celować. Nie no, to mi nie działa. Bum, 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 bum.
Nie udało się. <laughs> Ale bug. Weźmy jeszcze 16, bo to tak szybko poszło. I ostatnie bum. Bum. Tak. Już mamy chociaż troszkę. Więc papa. A nie, jeszcze zrób mu foteczkę. Patrz na mnie. Kłania się mi. No, do zdjęcia się kłaniał. Więc papa, do następnego odcinka.